Dzisiaj krótko, jak wam się podobają kawały, no to będzie kolejny kawał. Młody Arab, syn szejka naftowego, przyjechał na studia do Polski. Po miesiącu dzwoni do swojego ojca.
Tato, wszystko jest super, ludzie są mili, uczelnia w porządku, ale jest jedna rzecz.
Co takiego, synu? Brakuje ci czegoś? Przysłać ci więcej pieniędzy?
Nie, nie, tato, pieniędzy mam aż za dużo. Chodzi o to, że wszyscy moi koledzy dojeżdżają na uczelnię autobusem, a ja jeden muszę jeździć tym złotym Ferrari. Strasznie mi głupio.
Ojciec chwilę pomyślał i mówi.
Synu, nie możesz przynosić wstydu naszej rodzinie. Już ja coś na to poradzę.
Po kilku dniach ojciec dzwoni do syna i pyta.
Jak teraz, synu, się czujesz? Kupiłem ci całe P K M Gliwice. Teraz ty też będziesz mógł jeździć autobusem do szkoły, jak wszyscy.
Eee, tyle. Napisałem koniec, więc przeczytam go. Nie regulujcie odbiorników. Po prostu dałem sto dziewięćdziesiąty odcinek i przeskoczyłem tymczasowo kilkadziesiąt pomiędzy. Czemu? Bo chciałem dodać ten kawał. Nie będziemy tutaj zastanawiali się za dużo, ale powiem krótko. Uważam, że za mało się śmiejemy.
ഇനി അവളും ഞാനും പ്രേമിക്കല്ലേ.